Funkcja wejścia alarm pożarowy sygnał S S P służy do odbierania informacji o alarmie pożarowym między innymi z systemu sygnalizacji pożaru. Pojawienie się alarmu na tym wejściu oznacza odbiór alarmu pożarowego w strefie, do której wejście zostało przypisane. Dla przypomnienia, strefa łączy wejście z wyjściem modułu. Pojawienie się alarmu na wejściu spowoduje pojawienie się alarmu na wyjściu przypisanym do tej samej strefy. Jedno wejście może być przypisane do jednej strefy, natomiast do jednego wyjścia można przypisać maksymalnie dwieście pięćdziesiąt pięć stref. Alarm na jednym z wejść spowoduje pojawienie się stanu alarmu na wyjściu i wysterowanie się wyjścia. Wyjście skonfigurowane jako alarm pożarowy załącza się, gdy na wejściu skonfigurowanym jako alarm pożarowy sygnał S S P i przypisanym do tej samej strefy co wyjście pojawi się alarm. Wyjście zatrzaskuje się w stanie alarmu, bez względu na stan na wejściu. Powrót wyjścia do stanu spoczynku realizowany jest poprzez wykonanie resetu pożarowego. Reset pożarowy wykonuje się poprzez użycie przycisku kasowanie znajdującego się na panelu centrali lub poprzez wysłanie rozkazu resetu pożarowego z aplikacji F P plus Konfigurator, a także możliwe jest z poziomu stacji roboczej w przypadku